Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie o chwaście, którego wszyscy nienawidzą, a szczególnie działkowicze, niedziałkowicze, wszyscy ci, którzy mają jakieś tam zagonki z żywnością i tak dalej. Powiemy sobie dzisiaj o diabelskiej stopie. Co to jest ta diabelska stopa? Otóż jest to nic innego, tylko inaczej mówiąc kozia stópka, diabelska stopa, ewentualnie podagrycznik. Czym się charakteryzuje podagrycznik? Otóż tym, proszę Państwa, że jest to roślinka cała i w całości jadalna. Samo to, że ta stópka tu jest pokazana, widzicie, to jest właśnie ta niby diabelska stopa i kozia stópka. Do czego ten podagrycznik jest stosowany? Przede wszystkim może być jedzony na surowo. Tniemy go po kawałeczku i zjadamy go jako surówkę z dodatkiem do sałaty, do liści, przykładowo mleczu, i ewentualnie robimy to jak szpinak. Co z tego podagrycznika jeszcze możemy zrobić? Otóż maseczki kosmetyczne. One po prostu powodują, że jest dobre oddychanie skóry na twarzy, przeważnie u kobiet. Co jeszcze leczy ten podagrycznik? Przede wszystkim podagrę i reumatyzm. A wyciągi z tego zielska, szanowni Państwo, działają przeciwzapalnie i nowotworowo. Są 30 razy silniejsze od środków chemicznych. Pamiętajcie o tym. Co ten podagrycznik może jeszcze robić? Otóż okłady z tego podagrycznika, go tak poczaskamy, wiecie, tak jakąś tam wałeczkiem albo czymś, okładamy na miejsca bolące. I te miejsca bolące automatycznie nie bolą. To jest raz. Jak są jakieś poparzenia, jakie są ukąszenia owadów, ukąszenia przykładowo żmii nawet, podagrycznikiem należy szybko to okładać i wtedy ten jad jest po prostu wyciągany. Również jest dobre na hemoroidy. Pamiętajcie o tym. Rozwałkowany i przykładany tam, gdzie hemoroidy występują i w ten sposób leczymy hemoroidy. Proszę Państwa, nie wiem, czy wiecie, ale podagrycznik też można kisić. Łyżka soli, litr wody i układamy te listki w tym. Z całością układamy w słoiku, zalewamy luźno i jest dodatkiem później mamy witaminę C i kwas mlekowy, który się wytwarza podczas kiszenia. Także, szanowni Państwo, podagrycznik to nie tylko chwast, który tępimy. Jest to naprawdę bardzo silne zielsko, które nas leczy i zioło, które możemy jeść w każdej postaci. Ono jest naprawdę smaczne. To jest takie z rodziny selerowatych. Jak się ugryzie, można to jeść, każdą zupę. Także śmiało idźcie do ogródka, natnijcie tego, natnijcie sobie mleczu. Takiego. Oczywiście kwiaty niekoniecznie, ale listki mleczu. I to po prostu dodajcie liści chrzanu też. I taką sałatkę róbcie. Nie tylko sałata. Sałata to jest wymysł. To jest wymysł ludzkości, którzy poprzez genetykę to zrobili. My jedzmy to, co nam daje natura, co nam daje Przyroda, z którą powinniśmy obcować i żyć w symbiozie. Dlatego zachęcam. Diabelska stopa, kozia stópka lub podagrycznik, mówiąc po polsku i teraźniejszym językiem, jest do jedzenia w całości. Dlatego nie zastanawiajcie się. To jest to, co likwidujecie, ale to jest to, co nam daje naprawdę dużo, dużo energii i leczy dużo, dużo chorób. Dziękuję bardzo.